Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Dzisiaj trochę na poważnie. HoReCa to jedna z najbardziej dotkniętych pandemią branż, może oprócz służby zdrowia. Więc dzisiaj jestem nad jeziorem Dadaj w malowniczym ośrodku Zatoka Żeglarska Rumszewicz Sailing, żeby zobaczyć, jak oni sobie poradzili i jak sobie radzą. Zatem zapraszam. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Marek Sykała, szef kuchni żeglarskiej Zatoki Rumszewicz Sailing w Wilimie.
Wilimy.
Widzę, że ośrodek jest piękny, malownicze miejsce, ale widzę, że jest nowiutki.
Mhm.
Kiedy powstał, powiedz?
Dokładnie wystartowaliśmy w czerwcu ubiegłego roku.
Aha,
Na wakacje na 24 czerwiec.
czyli akurat w samym środku tego szaleństwa, jak się zaczęło.
Dokładnie. Dokładnie.
A powiedz mi, czym się dokładnie zajmujecie?
Ogólnie rzecz biorąc, główne nastawienie tego ośrodka to są obozy żeglarskie. Właścicielami jest pan Rumszewicz, który ma bogatą, że tak powiem, przeszłość, jeżeli chodzi o sporty żeglarskie.
No, miałem okazję jako dziecko uczestniczyć.
Więc dokładnie, więc młodzież z całej Polski, tutaj akurat w tym ośrodku troszeczkę starsza, w drugim ośrodku z drugiej części Olsztyna takie maluchy zaczynają od jakichś tam patentów nauki żeglarstwa na tym sprzęcie, który posiadamy i profesjonalna kadra, która tutaj pracuje w sezonie, zajmuje się tym wszystkim i no, wygląda to naprawdę fajnie i profesjonalnie.
Dosyć duże. I widziałem właśnie, bo przeszedłem się po kuchni, szykujecie się również na wesela.
Mhm. Tak, bo prócz tego, że w sezonie wakacyjnym od końca czerwca do końca sierpnia jesteśmy tylko i wyłącznie na obozy żeglarskie zamknięci dla gościa indywidualnego, to jeszcze po sezonie chcemy troszeczkę hulać dla gościa indywidualnego. Więc wystartowaliśmy z imprezami okolicznościowymi. Mam bardzo dużo wesel na najbliższe lata i jakieś tam zainteresowanie, zgłoszenia firm, jak ruszą szkolenia, eventy, więc jest tego dużo w tym okresie jesienno-zimowym, jakieś pakiety świąteczne, imprezy okolicznościowe, także jak najbardziej jesteśmy na to otwarci.
A jakaś restauracja à la carte jest planowana?
Właśnie nie. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy na strasznym uboczu, gdzieś w centrum lasu, więc tutaj w sezonie, gdyby nie było obozów żeglarskich, podejrzewam, że mogłoby fajnie to prosperować, ale po sezonie to tu jest cisza i spokój, więc tylko i wyłącznie jakieś zamknięte grupy indywidualne.
Mhm. Mhm.
W zeszłym roku, jak jeszcze ten okres jesienny był, była możliwość, wrzesień, to hulaliśmy z ludźmi booking.
Mhm.
Bardzo dużo gości z bookingu z całej Polski, no ale niestety od końca września już Zamknęliśmy się z racji tego, co się działo.
No i to mnie prowadzi właśnie do kolejnego pytania, bo tak jak wspomniałeś, otworzyliście się w czerwcu, bodajże zaraz po lecie przyszły pierwsze takie konkretne obostrzenia.
Mhm. Dokładnie.
Jak sobie z tym poradziliście?
<laughs> No było bardzo ciężko, bo z pracowników gastronomii zostałem tylko ja. Miałem ten plus jakiś tam luksus, że zostałem na umowie o pracę jako szef kuchni, no ale co z tego, no właściciele przetrzymali pracownika, czego wielu pracodawców w Polsce nie zrobiło.
Mhm.
Nie ma teraz tych ludzi do pracy, a ja byłem zawsze gotowy, ja gotowy do pracy byłem, tej pracy nie było, ale czekałem, właściciele jakoś wspomogli, pomogli mi i jakoś dotrwaliśmy do tego sezonu.
O pracowników jeszcze zapytam, bo to jest temat rzeka, natomiast powiedz mi, słyszałem wiele o tarczach i słyszałem wiele dobrego, wiele złego.
Tak?
Czy w jakiś sposób to Was dotyczyło?
Mhm. Z tego, co ja się orientuję, może wiedzę mam niewielką, ale pierwsze jakieś tam tarcze to chyba nas w ogóle nie dotyczyły. Dlaczego? Dlatego, że były tam jakieś porównania między jednym rokiem wcześniejszym, a tym 2020, więc nie mogliśmy z tego korzystać, bo my nie istnieliśmy w tym wcześniejszym, że tak powiem, roku.
Tak, porównanie dochodów, tak.
Tego porównania nie było, więc na pewno w tym czasie nie mieliśmy możliwości skorzystania jakiejkolwiek tarczy. Później myślę, że jakieś minimalne środki były, jakie też nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno nie spowodowało to jakiejś takiej wielkiej pomocy, która pomogłaby właścicielowi naprawdę trwać i myślę, że własnymi siłami, jakimiś oszczędnościami doprowadzili do tego, że jeszcze są i trwają. No, 20 lat prowadzą tą działalność, więc jakoś to zrobili i robią, że wygląda tak, jak wygląda.
Dali radę. A powiedz mi, jak wchodziły w życie te właśnie obostrzenia, trzymaliście cały czas, że tak powiem, otwarty lokal, czy
Mhm. Nie, nie, to było zamknięte. Były tam jakieś podstawowe sprawy remontowe i to było wszystko.
zamknięty?
Nie było czynne.
Czyli żadnych wynosów, nic w tym stylu, no,
Nic, nic. Były przygotowane oferty pod pakiet świąteczny, pod Andrzejki, pod tego rodzaju rzeczy. Mogłyby się na pewno fajnie sprzedać, bo miejsce jest fajne, jest potencjał, jednakże no, nic nie było robione, bo nie było takiej możliwości.
to pozwól, że wrócę do pracowników, albo
A jeszcze, przepraszam, chciałem powiedzieć na temat tej sprzedaży takiej, o której teraz wspomniałeś, czyli jakiś na wynos. Minusem naszym jest taki, że my jesteśmy, tak jak mówiłem wcześniej, na jakimś tam uboczu. Więc gdybyśmy byli restauracją w centrum, jak Olsztyn, jak Biskupiec, to tam ludzie może korzystają z jakichś obiadów, a tutaj no to tak nie do końca, że tu jest sporo hoteli, tam jest hotel, z tyłu za nami jest hotel, tu jest hotel, Jest tego dużo, ale no nie ma tego dokładnie.
nie ma komu w lesie dowozić. Ale gościa nie ma. Także to jest problem. A powiedz mi, ty już wspomniałeś o problemach kadrowych. Powiem tak, jako szef kuchni wiem dokładnie, o co chodzi. Wcześniej nie było dobrze, bo ciężko było pracownika znaleźć. Powiedz mi, jak jest teraz?
Teraz jest gorzej niż źle. Ja w gastronomii plus minus pracuję od 96 roku. <clears throat> Jeszcze wtedy w Morągu pracowałem. Zaczynałem od zera jako kelner. O.
Mhm.
Więc ten etap kelnerowania, pomocy kuchennej, kucharza, wszystko mam za sobą. Też zaczynałem w ośrodku wczasowym, kiedyś to był taki pod Morągiem Bogaczewo, Elzam, gdzie było 300 śniadań, obiadów i kolacji, nas było 4 kelnerów, dawaliśmy radę. Ale to, co się dzieje w tym roku, to coś okropnego, ponieważ ja ogłoszenia o pracę dawałem już w kwietniu, telefonów nie było w ogóle, zgłoszeń nie było, jedno było zgłoszenie jakiegoś tam kucharza spod Ełku, to raz, a dwa, dowiedziałem się, że ludzie z gastronomii pouciekali do miejsc, gdzie są jakoś finansowo bezpieczni. Jakieś markety, jakieś zakłady pracy takie, kurierzy <laughs> na przykład, gdzie jest tego dużo, a mogą coś zarobić, mają jakąś podstawę, jeżeli chodzi o jakiś dochód.
Mhm. Tak, to niestety, oprócz tego sama charakterystyka pracy i wydaje mi się, że również stawki, chociaż stawki poszły mocno w górę ostatnio, wydaje mi się.
No właśnie, ja widzę, że niestety, ale nawet pieniądze nie są w stanie <laughs> przekonać ludzi, bo co z tego, że mogą zarobić dobrze przez 2-3 miesiące, a co dalej?
No tak, a potem znowu, można powiedzieć, zęby w stół, zamknięcie.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
A w tej chwili ilu masz, tak powiem, na pokładzie?
Mało wiarygodne, ale jestem sam, mam dwie panie do pomocy, jako pomoce kuchenne. No i musimy dawać radę. Ciężko jest.
A tak, żeby to wstawić w jakąś perspektywę, lokal jest potężny. Generalnie imprezy robicie na ile osób mniej więcej?
Mhm. No, z racji ograniczeń, które jakieś tam były, było najpierw 50, teraz jest coraz więcej, już zaczynamy wesela na 100 parę osób, ale w sezonie od 24 czerwca zaczynają się te obozy, gdzie będzie 240 dzieci na jeden turnus, więc naprawdę ekipa jest potrzebna do <laughs> obsługi i do pracy. Poszukiwania trwają, ale coś ociężale.
No wiem, niestety, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ja sam jako kucharz, no nie ma dnia, nie ma tygodnia, żebym nie otrzymał przynajmniej kilku telefonów na zasadzie, czy kogoś znam, czy kogoś mogę polecić, czy sam nie mogę przyjść do pracy.
Mhm. Dokładnie.
Także powiedz mi, gdzie można szukać tego pracownika?
Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo nawet Dlaczego? Bo sam nawet nie wiem. Poczta pantoflowa, która gdzieś tam jakaś, mówiąc przenośni, pani Zosia, pani Krysia, która gdzieś kiedyś może już jest na emeryturze, może jeszcze można na niej liczyć, jeżeli chodzi o takie miejscowości jak my. Gdzieś tu są jakieś wokoło wioski i jakieś tam panie, które mogą przyjść jako pomoc kuchenna, trochę nas wspomóc, to też jest jakiś plus, ale w większych miastach to chyba tego luksusu, tego minimalnego luksusu nie ma.
Odciążyć, tak, to są kolejne dwie ręce. Zastanawiałeś się nad agencjami sprowadzających pracowników z zagranicy?
No właśnie boję się, że znowu zaleje nas fala, że tak powiem, ludzi ze wschodu, ale no chyba to jest jakieś tam wyjście. Jednakże pamiętam te czasy, że troszeczkę inaczej cenili się ci pracownicy z Ukrainy, a teraz już wiedzą, co się dzieje i oni też mają troszeczkę wygórowane stawki, jeżeli chodzi o pracę, o płacę, wcale nie odbiegające od pracowników polskich, z tego co się okazuje.
Mhm. Co uważam, że jest też, powinno być.
Mhm.
To jest korzystne. Co mnie prowadzi do kolejnego pytania. Czy twoim zdaniem jest coś pozytywnego w tej całej sytuacji pandemicznej? Tak rzadko kiedy można powiedzieć, że coś się dzieje dzięki pandemii. Czy w twoim przypadku są jakieś pozytywy?
Ja mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o pozytywy pandemii, to może pierwsze to nie dotyczy gastronomii, ale na pewno ta pierwsza fala, która była jakiś czas temu, spowodowała, że chyba ludzie jakoś tak bardziej się zbliżyli do siebie, to raz.
Mhm.
Zaczęli odczuwać tą, że tak powiem, bliskość braku drugiej osoby, gdzie były te limity domowe pięcioosobowe, gdzie nawet gdzieś tam dwa domy dalej ktoś mieszkał, a nie mógł przyjść.
Mhm.
A druga rzecz, no to już może dotyczy właśnie tego gotowania, że może ludzie zaczęli bardziej sami uczestniczyć w jakimś gotowaniu w domu, zwracać uwagę na to, co jedzą, to raz, a no pamiętacie, nawet takie czasy pamiętasz, że brakowało drożdży w sklepach.
Mhm. Tak, pamiętam.
Więc zaczęli ludzie nawet tworzyć jakieś własne pieczywo i to są chyba te plusy.
Ciasta, wypieki, tak.
To było fajne. <laughs>
Tak, powiem szczerze, że ja, ponieważ robię warsztaty kulinarne, zauważyłem, że tak jak kiedyś tłumaczyłem absolutne podstawy, tak teraz widzę, że goście faktycznie już posiadają jakąś wiedzę, co więcej, mają już jakieś doświadczenie, co chyba jest dla nas kucharzy coraz większym wyzwaniem, bo mamy coraz bardziej wyszkolonych gości.
No. Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm. Nawet nie wiem, czy, bo nie pracowałem w jedzeniu na wynos, nie wiem, czy na początku rzeczywiście to był jakiś dobry pomysł, bo coraz więcej ludzi było w domach, praca zdalna i chyba sami jakoś tam gotowali, coś tworzyli, czy korzystali z tych obiadów na początku, to trudno im powiedzieć.
A powiedz mi, bo wiem, że jesteś jak na szpilkach, bo wydajecie jeszcze imprezy.
Piątek, sobota.
Piątek, sobota, wesela?
Mamy dwa wesela, tak.
I wszystko w pojedynkę z pomocą dwóch pań.
No dokładnie, dlatego praca jest no, dużo godzin, ale jak człowiek robi to, co lubi, to odpoczywam w pracy, mimo tego, że jest tego dużo. I zawsze trzecia, czwarta rano podziwiają mnie kelnerzy, że ja się robię coraz bardziej wesoły i jakiś taki szalony, że im dłużej pracuję, to jestem jakiś taki bardziej ożywiony.
Jeszcze możesz.
A ja jak siedzę w domu, to ja się nudzę i dostaję jakiegoś tam fioła, bo muszę coś robić, <laughs> muszę się zajmować tym wszystkim, nie?
Tak, znam to uczucie.
No.
No, to, że powiem, wrodzona tabaka, trzeba działać.
Ale ma to swój, dokładnie, ale ma to swój plus, bo jak kończyła się pandemia, ważyłem 95 kg, a teraz ważę 83, więc <laughs> jest okej.
No, czyli kolejny pozytyw, smukła sylwetka teraz.
Dokładnie.
No dobra, Marek, słuchaj, nie będę cię dalej męczył.
Mhm.
Wiem, że masz dużo roboty do zrobienia jeszcze dzisiaj i w kolejnych dniach, więc mam nadzieję, że imprezy wyjdą pomyślnie, goście wyjdą najedzeni i zadowoleni.
No dokładnie. Zadowoleni.
Dziękuję ci bardzo za poświęcony czas i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie jeszcze się tutaj spotkamy na jakiejś imprezie.
Dziękuję. No, oby, oby.
Także dzięki wielkie za udział i do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.
Jak widać, pomimo przeciwności losu, globalnej pandemii i wiatru w oczy, cały czas można sobie jakoś z tym kryzysem poradzić. Dzięki ciężkiej pracy ludzi z pasją, takim jak Marek, wybrniemy z tego kryzysu. Dajcie znać w komentarzach, jak wy i wasze lokale sobie poradzili z tym całym szaleństwem. Ja tym samym życzę Markowi, żeby znalazł odpowiednich ludzi i żeby Zatoka Żeglarska wkrótce zapełniła się gośćmi. Jednocześnie dziękuję partnerowi odcinka, marce Royal Catering, za sprowadzenie nas w to urokliwe miejsce. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.